Witamy na losowaniu trzeciej rundy Pucharu NL6. Rozgrywki wchodzą już w kolejną fazę. Dziś gościnnie z nami losowanie przeprowadzał będzie Grzegorz Niciński. Do rundy trzeciej awansowało 11 zespołów z poprzedniego etapu rozgrywek, 10 zwycięzców oraz drużyna Saga Dinozaury, która miała w poprzedniej rundzie wolny los. Dodatkowo w rundzie trzeciej zagra również 14 zespołów z pierwszej ligi. Myślę, że możemy powoli rozpocząć losowanie. Przypominamy, że pierwsza drużyna wylosowana to gospodarz pierwszej pary. I tak losowanie przebiegać będzie aż do utworzenia 12 par. Ostatnia wylosowana drużyna będzie miała wolny los. Zaczynamy.
Gospodarz.
Gospodarz pierwszej pary, Starzy Wikingowie. I rywalem drużyny Starych Wikingów będzie Łuktel, a więc jest to para pierwszoligowa. Gospodarzem drugiej pary będzie Promotion. To gospodarz drugiej pary. Od razu informujemy, że mecze trzeciej rundy, pierwsze mecze trzeciej rundy odbędą się w dniach 9, 10, 11 maj, od piątku do niedzieli. Promotion kontra JBG Gdynia.
JBG Gdynia. Turbinki.
To gospodarz trzeciej pary. Rywalem Turbinek będzie Babylon United.
Babylon United.
Także para pierwszoligowa. Gospodarz czwartej pary Bajplu. Tak, dokładnie. I rywalem Bajplu będzie Panie Grzegorzu
FC Chylonia.
FC Chylonia. Piąta para to Saga Dinozaury.
Saga Dinozaury.
W poprzedniej rundzie Saga miała wolny los.
A w rundzie trzeciej zmierzy się z Basta Polapas. Basta odrobił straty w meczu sobie Polszy i gra w trzeciej rundzie. Para numer 6. Gospodarzem
Lenmar. Jeszcze nie chcę otworzyć. Santos.
Lenmar kontra Santos, to szósta para. Jesteśmy w połowie drogi.
Bad Boys.
Bojsi to gospodarz pary numer 7.
Blokersi.
Także kolejna para, którą zagrają zespoły z pierwszej ligi. Duża kartka, to jakaś dłuższa nazwa. FT Spartans Golden Phoenix. To gospodarz pary numer 8. I ze Spartansami zagra
Kobis.
Kobis. Para numer 9.
Spartacus.
Zmierzy się Spartacus. Jeszcze trochę drużyn zostało. JJ Instal, Autotech. Druga liga kontra pierwsza liga. Pierwszym gospodarzem będzie Galpa.
Galpa Radmor Team.
I rywalem Galby.
IPA Gdynia.
No i zostały nam dwie pary do wylosowania. Dwie pary oraz jedna drużyna.
Jeden z Szczęśliwca.
Tak, który będzie miał w tej rundzie pauzę.
Enerpol Gdynia.
Enerpol na pewno zagra. To gospodarz pary numer 11.
Stumet.
Enerpol kontra Stumet. No i zostały nam trzy drużyny. Jedna szczęśliwie awansuje do czwartej rundy już.
Ostatnia para. Dębogórze wybudowane.
Ostatniej pary. Długie losowanie, długie mieszanie. I poznamy przeciwnika Dębogórza. Będzie to
Orlan Gdynia.
Orlan Gdynia. Więc wolny los.
Wychodzi na to, że
No. Niech wszystko będzie do końca uczciwie.
sztywny skład.
Sztywny skład jest w czwartej rundzie automatycznie, otrzymując wolny los. Przypominam jeszcze raz, że mecze trzeciej rundy 9, 10, 11 maja to mecze pierwsze, tydzień później rewanże. Dziękujemy za uwagę i oczywiście zapraszamy na boiska Heczy. Dziękujemy.
Do zobaczenia na boisku. Dziękuję.